Dzisiaj pierwiastkowanie. Pierwiastkowanie, czyli odwrotność potęgowania. No to słuchajcie, szukamy takiej liczby, która podniesiona w tym przypadku do kwadratu da nam liczbę pod pierwiastkiem. No to zobaczcie, jak mamy pierwiastek z 4, no to równa się 2, ponieważ 2 do kwadratu równa się 2 razy 2, czyli 4, czyli ta liczba pod pierwiastkiem. No to zobaczcie, pierwiastek z 25 to będzie 5. Dlaczego? Dlatego, że 5 do kwadratu równa się, rozpiszę Wam, 5 razy 5, a to się równa 25, czyli liczba pod pierwiastkiem. Pierwiastek z 36 to będzie 6. Dlaczego? Dlatego, że 6 do kwadratu równa się 6 razy 6, a to się równa 36 i znowu ta liczba pod pierwiastkiem. I pierwiastek z 9, no to to będzie 3, ponieważ 3 do kwadratu równa się 3 razy 3, a to się równa 9, czyli ta liczba pod pierwiastkiem. I pamiętajcie, że jeśli nie ma podanego stopnia pierwiastka, widzicie, to znaczy, że jest to pierwiastek kwadratowy bądź pierwiastek drugiego stopnia.